Cześć siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak e, udostępnić porty e, minecraftowe bądź jakiekolwiek inne e, porty naszego serwera bądź komputera domowego osobistego przez aplikację o nazwie Playit. Jest to bardzo proste. Wchodzimy sobie na ich oryginalną stronkę. Stronka wygląda tak, już wam pokażę. O, stronka wygląda tak. I klikamy login. I tu wyskoczy panel logowania. Jeżeli nie mamy konta, to tworzymy, jeżeli mamy, to się logujemy. I tak, co robimy dalej? To może już usunąć. Klikamy Startup New Agent. Stąd, to, tu klikamy tu, przekieruje nas na ten link. Pobieramy dla Windowsa. Na drugiej części filmu będzie dla Linuxa. Pobieramy dla Windowsa. I tak. Po pobraniu otrzymamy plik M S I, klikamy w niego, wszystko się pobiera i dostajemy tą aplikację. Wchodzimy, czekamy, klikamy w link, tak jak nas prosi. Z kontrolem klikamy oczywiście. No i dobra. Tutaj czekamy, teraz jeszcze raz czekamy. Jeszcze raz czekamy. Tak może chwilę potrwać. Teraz wchodzimy Create Tunnel. Ja akurat robię dla Minecrafta, który ostatnio tworzyliśmy. Tu ustawiamy OK, jeżeli mamy konto nie premium. Wybieramy Minecraft Game. No i czekamy na stworzenie tunelu. Jakbyśmy chcieli na przykład tunel dla jakiejkolwiek innej aplikacji, wybieramy sobie tą opcję, a dokładniej T C P U D P protokół. I tu wybieramy, jaki ma być port. Na przykład może być to port yy, dwa tysiące, o, tu jest taki fajny port. Może być na przykład port dwadzieścia pięć, tak, dwadzieścia pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć. Jest to tunel do Rcona minecraftowego. Dobra, zobaczymy, tunel już stoi. Skopiujmy sobie adres tego tunelu. Tu macie sobie podgląd na serwer obok. Multiplayer. No, to jest nieważne. Podajemy serwer. kontrol V. To możemy od razu wejść.
Oho, to ciekawe. No w Messengerze więc najlepiej jest użyć... Oho, ja wiem, co się stało. Hmm? Na pewno zadziała. Tak, e, pamiętajcie w przypadek nie zamknąć aplikacji Playita. No. I dobra, kiedy jesteśmy w naszym Ubuntu, przechodzimy tutaj, wklejamy tą, kom-, kopiujemy tą komendę, kontrol C, zamykamy, wklejamy ją sobie do terminala. To, to, to nie Windows. O. Wklej. Wpisujemy hasło sudo. Przeważnie jest to hasło naszego konta. No, już mam zainstalowane. Pozwólcie, że przejdę sobie na terminal roota, bo u mnie coś nie tak z Playitem na koncie głównym. Włączamy. No i dobra, to już mamy ten link. Kopiujemy sobie to. To. Kopiujemy sobie to. Przechodzimy sobie do Playita. Setup new agent. Tak to działa. Klikamy dać kod. Dobrze, na terminalu będzie mi dużo prościej. Ja muszę tylko przepisać. Na razie dam Ubuntu sobie na razie na, na bok. osiem A D trzy F sześć A F E A. No jak tam była piątka na początku. osiem A D trzy F sześć A F E A. No i teraz możemy sobie przejść do tej karty. Czekamy. Dalej czekamy.
Tworzymy tunel. O, no Minecraft Java na przykład. Tu już mam automatycznie stworzony. Czekamy, tunel się tworzy. Dobra, my w tym czasie możemy sobie przejść do terminala. C D E, M C server M C kropka slash start S H. To już się ładnie serwerek startuje. Aha. A, okej, dobra, jeżeli macie taki błąd, to jeszcze się zdarza, to wchodzicie sobie do folderu. Ja to już tak zrobię. Serwer M C. I wchodzicie do świata World. To macie taki folder session log. Usuwacie. To przenieść do kosza. World Nether. Przenosicie do, no, do kosza. World The End. Przenosicie do kosza. A z tymi wiadomościami to mnie chyba dzisiaj nie skończą napastować. No, start S H. Czekam, aż się ładnie uruchomi. A, tutaj mi coś chyba chodzi w tle jeszcze. A, więc tak, przejdźmy sobie do server properties w takim bądź razie. Bo coś, jeżeli coś wam zajmuje port, ten y, dwa pięć sześć pięć pięć, to skojarzę, y, to wchodźcie w server properties. Cicho tam. Y, bierzecie otwórz sposobem edytor tekstu, bądź nano w terminalu. I tutaj jak macie Minecraft, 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 Minecraft. Gdzieś to jest tutaj.
To jest port Minecraftowy. I na przykład zmieniacie ostatnie na szóstkę. Czy można poszukać? Albo niech to sobie zostanie tak. Bo tu jest port Minecraftowy, serwer port. Sobie na przykład na drugą szóstkę dokładacie. Tak zostawiacie. Ctrl S. Na przykład można sobie tu jeszcze dać. Gdzieś to tu było. Dobra. I tak, uruchamiacie serwer. Jeżeli dokonaliście zmiany, to tutaj też trzeba takie zmiany dokonać. Update. No i dobra. Kopiujecie sobie, najpierw jest ten. I serwer już działa. Wchodzicie sobie do Minecrafta. Tak, jaką ja tu mam wersję? E, tego Minecrafta. jeden dwadzieścia jeden kropka jeden, ok. Dobra. Minecraft Launcher. Zobaczę, że tak odpalę, odpalę. Dobra, wy nie widzicie setu Minecraft Launcher, ale ale mi się już uruchamia. jeden dwadzieścia jeden kropka jeden, graj. Zaraz się ładnie Minecraft pojawi. O, tu w ogóle. O, i tu macie ten nasz serwer. Wchodzicie. Już jesteście. Okej. Mm, tak. Oczywiście podstawowa komenda. O P ma Matejowicz.
No i dobra, no i oczywiście serwer działa. Jest picobello. A więc wiecie jak. A, nawet fajny ten. Ale tu biomu zimowego. Ale tajga to tam. O Boże, ile tej... O! Huh? Wind Forest? <laughs> A to ciekawe. Dobra. To co? Wiecie już jak e, e, wyprowadzić na świat porty serwera Minecraft. To co? E, umiecie chyba jak to zrobić. Nie jest to wcale trudne. Pokazałem to wam, jak zrobić to na roocie, ale niestety na home, ale niestety mam coś zepsutego, bo coś robiłem ostatnio i się zapisały tunele i teraz mogę to zmienić. Dobra, zatrzymajmy serwer. Tak, jakbyście jeszcze chcieli stronę wyprowadzić, czy tu mam jakąś stronę zrobioną w Apache'u? Zaraz zobaczymy zresztą. To dokładacie jeszcze, wchodzicie na, na wszystkie tunele, dodajecie tunel. Tu jest OK. Tak, port osiemdziesiąty. Dodajecie. I dlaczego tu preferuję takie coś? Bo na przykład jeżeli macie e, I P zewnętrznego, to tak jest też dużo prościej. Dobra, wejdźmy sobie, zobaczmy, czy cokolwiek tam mam. A, jest ten. Jest Directory Lister, ok. Czyli mam tutaj coś jednak. O, jest Directory Lister na, postawiony na tym serwerze Ubuntu, który stoi tutaj. Więc tak. Wiecie już, jak to się robi, po co się to robi. Więc nie zostało nic nic do powiedzenia, jak pa, cześć, siemanko.